Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj wpadłam na pomysł, że zrobię takie dwa makijaże, jeden w wersji glamour, takiej lekkiej, drugi w wersji zdecydowanie ciemniejszej. Myślę, że ten pierwszy to też będzie rodzaj makijażu, który spokojnie można wykorzystać jako makijaż ślubny. A przy okazji tego całego zamieszania pojawiła się pewna nowość. Nowość, starość tak właściwie, bo wróciła na polski rynek marka Glazel Visage i mam takie pigmenty od tej marki, więc przy okazji do tych dwóch makijaży przetestuję, wypróbuję te kosmetyki, które przyznam są dla mnie bardzo sentymentalne, bo jest to marka kosmetyczna, na której zaczynałam malować, jak już prawda, mogłam sobie z moich oszczędności kupić takie profesjonalne kosmetyki. Tak, to były pierwsze takie kosmetyki w moim kufrze wizażysty. Ale o tym później. Zacznijmy od makijażu i ogólnie od jakby produktów, które dzisiaj będę używać. Więc tak, pierwszy makijaż, jak już powiedziałam, chciałabym, żeby to było takie soft glamour, żeby to był taki lekki, rozświetlony makijaż. I do pierwszego wykorzystam sobie tą paletkę Deep Nude z Paese. Ona jest taka fajna, neutralna. Ja bym chciała, żeby ten makijaż był zrobiony bardziej w takich właśnie burgundo różach, więc tak naprawdę będę się góra trzema matowymi cieniami z tej palety posługiwać. Potem przetestujemy sobie te pigmenty, a drugi makijaż no to już będę obiecaną Wam dawno temu paletą Kat Von D robić, przynajmniej taki mam plan. Lecimy. Trochę wracam do tej swojej starej techniki, czyli powiekę mam przypudrowaną. Jeżeli tu widzicie kolor, to najprawdopodobniej jest bronzer i róż, także jeszcze żadnych cieni nie nakładałam. Paletka z Paese plus pędzel ten z Hulu Pro 45, który mi się tak ostatnio spodobał i tak to przemalowało mi się nim zewnętrzny kącik. I ten jaśniejszy różowy na początek. Tak połowę powieki maluję, słuchajcie, tym właśnie cieniem tutaj, tak sobie stopniowo jakby przyciemniając sam zewnętrzny kącik. W ogóle bardzo lubię tą paletkę. Ona ma taką pigmentację, jak ja to mówię, bezpieczną. Czyli nie zrobimy nią cut crease, ale też nie zrobimy sobie tą pigmentacją krzywdy. Fajna do dziennych i zresztą też do bardziej wieczorowych makijaży, ale bardziej takich typu smooth, czyli takich właśnie graficznych cut crease raczej ta paleta się nie nadaje, ale do takich lekkich smooth, przydymionych makijaży jak najbardziej spoko. Więc tak, połowę sobie tutaj wymalowałam. Teraz dolna powieka, też tak do połowy. No i teraz już jedno oko, drugie pięknie, wszystko jest na miejscu. Nie mam pojęcia, czy miało sens to zdanie, które wypowiedziałam, ale ten.
Tutaj bordowy, on jest prześliczny. Jeszcze chcę przyciemnić ten zewnętrzny kącik i skupię się tylko na aplikacji tego cienia głównie tutaj w zewnętrznym kąciku, bo chcę, żeby tu było takie, wiecie, takie jednak wzmocnione, ale też nie jakoś bardzo przesadnie wzmocnione, tak do 1/3 mniej więcej tego oka. O, będzie ładnie, jak to dopracuję. Tutaj przy zewnętrznym kąciku, ale to też tak trochę jakby mniej tego, w sensie nie tak do połowy, jak tamten cień dociągałam, żeby nie było tego za dużo. Taratata, zrobione wszystko. Słuchajcie, mój ostatni krok, jeżeli chodzi o tą paletę, bo ja już bardziej wzmacniać tego makijażu nie chcę. Ale moim ostatnim krokiem będzie kolor czarny. O, tak, ten tutaj. <laughs> I podkreślenie linii rzęs. Możecie ten krok pominąć i na przykład namalować sobie później kreskę. Ja nie jestem kreskowa totalnie i chyba nigdy z kreską przyjaciółkami nie zostaniemy. Dlatego też podkreślę czarnym cieniem tą linię rzęs. Chyba jednak muszę sobie zapożyczyć to lustereczko tutaj. O, zdecydowanie lepiej mi się to robi teraz. Dobra, jeszcze żeby ta dolna powieka nie była taka samotna. Słuchajcie, to jeszcze tutaj troszkę na dole, ale tylko w zewnętrznym kąciku, tak lekko, bo nie chcę przeginać. Chcę, żeby ten makijaż był taki, kurczę, lżejszy jednak mimo wszystko. Ale ja lubię robić mocne makijaże. I teraz jak tak pięknie oczy mam wymalowane, to mogę przejść do meritum, czyli do produktu, który będę dzisiaj testować. Naszykowałam sobie te właśnie pigmenty, o których wspomniałam na samym początku. I wspomniałam też, że to jest taka nowa, stara polska marka. Coś mnie swędzi, ale to mnie tak strasznie swędzi. Uff. Dobra, już mnie nie swędzi, już chyba sytuacja została opanowana. Ale wracając do pigmentów. Wspomniałam, że to jest taka nowa, stara polska marka. Glazel Visage to jest marka, na której ja zaczynałam pracować 11 lat temu, słuchajcie. To jest marka, która już dawno była na rynku polskim i nie pamiętam, w którym ona tam roku zadebiutowała, ale jedna z takich pierwszych polskich marek, która gdzieś na rynku zaczęła się wybijać. I trochę im się zniknęło, bo ostatni raz z ich kosmetyków korzystałam 5 lat temu, 6 może mniej więcej. Tak czy inaczej, bardzo dużo pracowałam na kosmetykach tej marki, zresztą też współpracowałam kiedyś z tą marką jako wizażysta tej marki. Tutaj gdzieś Wam wrzucę jakieś sesje zdjęciowe, które gdzieś tam tworzyliśmy dla marki Glazel Visage. A bardzo miło wspominam ich pigmenty i ich cienie, bo to były pierwsze takiej dobrej jakości produkty, które pojawiły się na polskim rynku. Był wtedy jeszcze Inglot taki bardzo popularny i jakbym miała porównywać, to wolałam markę Glazel. I to nie tylko dlatego, że dla niej pracowałam, bo tak naprawdę wolałam te cienie i bardzo długo sama starałam się o współpracę z tą marką. Właśnie dlatego, że lubiłam ich kosmetyki.
No i tak, dwie wieżyczki. Dwie wieżyczki tutaj mamy, w każdej znajduje się po 6 pigmentów. Jedna wieżyczka to jest Seashell, a druga to jest Cameleon. W tej pierwszej mamy takie jakby pigmenty pastelowe, duochromowe, taki typ pigmentu właśnie typu duochrome. One mienią się na dwa kolory. Druga wieżyczka jest takie bardzo znane określenie w internecie. Nie do końca jestem przekonana, czy mogę je tu zastosować, ale tak mi się kojarzy, producent też jakby tego sam nie nazywa, bo tam patrzyłam na stronie internetowej, ale kojarzy mi się to z takim pigmentem palonym. One mają dość nietypowe odcienie, dość nietypową strukturę, można powiedzieć, te pigmenty, plus w tej wieżyczce znajdują się różne rodzaje gradacji. Mamy trzy pigmenty jakby o większej gradacji i trzy pigmenty o mniejszej gradacji, przez co no, możemy różny efekt uzyskać, albo bardziej taki właśnie typu duochromy, albo bardziej taki bardzo, bardzo, <laughs> bardzo błyszczący. Więc pierwsza rzecz, jaką bym chciała sprawdzić, to jest jeszcze jakość tej wieżyczki. O, zaraz sprawdźmy. Ładnie. To jest, on się mieni, on jest taki specyficzny, bo on się mieni na taką, kurczę, taką jakby różowy z taką zgniłą zielenią. Bardzo nietypowy kolor. Jeszcze nie widziałam pigmentu w takim kolorze nigdzie. A druga to tego koloru chcę użyć. To jest taki rose gold jakby do tego makijażu, który mam dzisiaj na sobie. No powiem Wam, że no pigmentacja fajna. Naszykowałam sobie pigment primer, więc właśnie od strony wewnętrznego kącika, o, bliżej tutaj to zaaplikuję, ten pigment primer. Powiem Wam, one są dość suche, więc tak się do pędzla troszkę mało chcą przyklejać. Ale śliczne. Ale się tego nanosi na powiekę dużo, wow. Bazy najpierw, żeby to się dobrze przykleiło wszystko. No i jak Wam się podoba to, co powstało na moich oczach, słuchajcie, tak się przepięknie mienią. W ogóle piękny jest ten kolor, taki naprawdę rose gold, taki odcień, taki brał, idealny do ślubu, że tak powiem. A teraz wykończenie całego oka i może Was zaskoczę. A jaram się jak pochodnia po prostu tymi cieniami. Nie mogę przestać się patrzeć w lusterko, są piękne. I zaskoczę Was, bo użyję kremowej kredki na linii wodnej oka. To jest z Golden Rose akurat kremowa kredka, więc tak nie po mojemu dzisiaj. Sztuczne rzęski Pierre René z Amelią Szczepaniak Instami.
No i tak prezentują się rzęski, kochani. Jak Wam się podoba? No jaram się okrutnie po prostu i usta. I na ustach wymyśliłam sobie duet. Duet taki, czyli tak naprawdę to jest pomadka z Maka i to jest ta pomadka Love Me Lipstick. Odcień 403. On jest taki lekko różowy i to jest typ pomadek nawilżających, ale żeby zrobić jeszcze delikatniejszy efekt, to chciałabym połączyć ją z przezroczystym błyszczykiem, żeby ona była taka leciutka, leciutka, leciutka naprawdę. Patrzcie, jaki ona ma piękny kolor. Delikatnie, naprawdę lekko jej nałożyłam. Ona ma taki różowy, taki dość ciepły różowy odcień. Pasuje idealnie do makijażu, nie uważacie? Ja normalnie takich odcieni nie używam, ale pasuje do makijażu. Teraz trochę rozmyję tą pomadkę i przezroczysty błyszczyk. No i dobra, kochani, tak prezentuje się pierwsza wersja makijażu moja, która jest taka, można powiedzieć, taki soft glam make-up. Możecie spokojnie na różne okazje ten makijaż wykorzystać. Czy jako makijaż ślubny, czy jako makijaż na przykład jak idziecie jako gość weselni, czy jako makijaż wieczorowy. Jak chcecie, jak się dobrze czujecie, bo to jest najważniejsze, żebyście to wy się dobrze czuli. Ja tylko rzucam tutaj propozycjami make-upów. No i bardzo chcę zrobić ten drugi make-up, bo chcę przetestować te drugie pigmenty. No ten mi się podoba bardzo, strasznie, strasznie. Więc lecimy z tym drugim makijażem. Oczy zmyłam, myślałam, że się popłaczę, taki ładny był ten makijaż i tak chciałam sobie w nim pochodzić, ale teraz drugi i paleta Kat Von D. Jedna, powiem Wam, z moich ulubionych palet. Jest trochę przemaltretowana, ten cień beżowy tutaj, który był, zużyłam całkowicie. Jedna z moich ulubionych palet, mocno napigmentowane, takie bardziej satynowe maty. No, powiem Wam, że moim zdaniem jedna też z bardziej niedocenianych palet, jaka jest na rynku. I tak myślę, że też taki makijaż bazowy sobie nią zrobię, a pigmenty dołożę na koniec. I pierwszy kolor, no, będzie ten na początku, taki brzoskwiniowy. Na początek delikatnie obrysuję sobie, słuchajcie, tym kolorem oczy dookoła. Tak tutaj górne, załamanie górnej powieki, nie mogę się wysłowić. Tak aż pod smoki, aż do wewnętrznego kącika oka. No, teraz będzie ciemny makijaż. Ładny ten kolor, taki delikatny, słuchajcie. Myślę, że on bardzo fajnie sprawdzi się też do takich lekkich makijaży dziennych, bo on naprawdę bardzo delikatnie tutaj podkreśla załamanie i sprawia, że oko robi się takie trochę większe. Teraz dolna powieka cała, aż do wewnętrznego kącika. Tak właściwie to też tak w załamaniu jakby dolnej powieki nakładam największą ilość tego cienia. I teraz, jak już tak mam zrobione, to bordo takie. To jest taki, no, taki ceglasty odcień. Ładny. Taki cieplutki. I też jakby W załamaniu nakładam ten odcień. O, ale ja się dawno tą paletą nie malowałam, a ja tak strasznie ją lubię. Coś do blendowania. Tutaj robię dokładnie to samo, czyli raczej tak właśnie załamanie powieki dolnej. I teraz tak, nie chcę pomijać zewnętrznego kącika, więc ten zewnętrzny kącik też zamaluję, żeby mi się to ładnie wszystko połączyło tutaj. Nie chcę go zostawiać takiego pustego, bo nie będzie to cut crease czy coś w tym stylu, tylko bardziej takie smoky eye z pigmentem. No dobra, takie a la smoky powstało z tym, że no, ruchoma powieka jest jeszcze niepomalowana. Dodałam jeszcze trochę tego takiego bordowego, ceglastego, takiego, to właściwie nie bordowy, wygląda jak brązowy na oczach. Teraz, i to jest też rzecz przy okazji, która wiem, że może wielu osobom nie pasować w tej palecie. One mają tak podobne kolory do siebie, że mogą się faktycznie trochę zlewać na oczach, dając nam takie bardzo takie ziemiste odcienie. No ale teraz to już będzie tyle z tej palety, ja tam już nic więcej nie dotykam i teraz błyskotki. Naszykowałam sobie tutaj dwa cienie z tych wieżyczek. Jeden jest bardziej miałki, drugi ma takie no bardziej świecące drobinki. Pokażę Wam je na dłoni. Zaraz sobie tutaj wyciągnę. Czekajcie, nie wiem, czy ja umaczałam ten palec, czy nie umaczałam. Jeden jest taki błyszczący, a drugi jest taki super błyszczący. Ja bardzo chcę te dwa kolory na powiece, to znaczy tak właściwie one są bardzo podobne do siebie. Pigment primer naszykowany, wycisnę sobie troszkę na rękę i jedziemy. I pierwszy odcień wezmę ten bardziej miałki, nałożę go tutaj właśnie w wewnętrznym kąciku. Bardzo delikatnie też łapią się pędzle, one są takie suche trochę, te pigmenty. Ale o, ładniusio się robi. Niebiesko-fiolecik tutaj leci. I trochę w zewnętrznym kąciku. O, będzie pięknie, zobaczycie. I ten taki grubszy teraz, ten taki mniej jakby mielony. O, się. Ale czad, ale ładny. One są takie szkliste, w ogóle wyglądają jak takie mokre trochę. Dobra, drugie oko. Trochę pigment primer teraz tutaj. Żeby było lepkie, powiem Wam, że jak jest taka lepka baza, to to się fajnie przykleja do takiej lepkiej bazy. Jakby nie była lepka, to tak nie wróżę temu zbyt dobrego przyklejenia się.
A do takiej lepkiej to jest ekstra. I teraz tak, jeszcze raz sobie nałożę trochę tego pigment primer i ten grubszy nałożę, ten taki bardziej świecący tutaj bliżej wewnętrznego kącika. O, to jest ten, to jest w ogóle mistrzostwo świata. Jeszcze tak wpadłam na jeden pomysł i tu jest taki odcień taki niebiesko-fioletowy w tej wieżyczce Seashell, którą używałam w poprzednim makijażu. I tak się zastanawiam, czy on nie wyglądałby fajnie w wewnętrznym kąciku. No tak chyba jeszcze w życiu nie robię, ale fajnie. Jeszcze takiego koloru w wewnętrznym kąciku nie miałam, ale wygląda to zacnie. No i teraz tak naprawdę zostaje wykończenie oczu i też przykleję sobie te rzęski Instame, bo to jest chyba jeden z moich ulubionych modeli rzęs i bardzo dawno ich nie kleiłam i strasznie się za nimi stęskniłam i więcej argumentów teraz nie wymienię, ale przykleję te rzęsy właśnie z Pierre René na wykończenie tego makijażu oka, a potem jeszcze mam jedną wariację na temat, no i usta. Myślę, że wygląda super i to samo, co robiłam w przypadku poprzedniego makijażu, tym razem też nie będę dodawać czarnej kredki. Ale makijaż jest już zdecydowanie bardziej wieczorowy od poprzedniego, chociaż w sumie to sama nie wiem. Dodam kremową kredkę na linię wodną oka. Uznajmy, że jest to po prostu druga propozycja. Nie debatujmy na temat, który jest mocniejszy, bardziej wieczorowy i tak dalej. Drugi makijaż, kropka. Kredka. No i może teraz Was zaskoczę, ale usta będą nudziakowe. W końcu będą nudziakowe usta. To jest pomadka w odcieniu 17 z Paese Argan Oil. Ona jest taka bardziej nawilżająca do ust, nie jakaś zastygająca, kryjąca, tylko właśnie taka koloryzująca i przy okazji odżywiająca usta. Także ta pomadka. Ja się dziwnie czuję w takim kolorze. Troszkę to rozmyję jeszcze tutaj pędzlem. To jest mój ulubiony patent. Ostatnio nagrywałam filmik na ten temat, czyli Smudge Lips. I bardzo mi się to spodobało. To jest tak wygodne do noszenia, słuchajcie. No mega wygodne. No i jak Wam się podoba? Makijaż gotowy, wyjściowy, wieczorowy, dzienny, jak wolicie. A teraz można obgadać produkt. W ogóle w paczce od marki Glazel były jeszcze takie dwa produkty, dwa cienie, które nazywają się, tam w opisie było napisane Extra Shine. One jakby nie są jeszcze dostępne w sprzedaży, dopiero niedługo się pojawią, taka jakby zapowiedź tego wszystkiego, te cienie. I powiem Wam, one mają takie piękne, piękne kolory. Ja Wam tutaj wszystko swatchuję w kamerze, żeby Wam pokazać te cienie. Nie chciałam ich na razie używać, no bo ich jeszcze nie ma, więc po co Wam robić smaka, ale pokażę Wam swatche. Tak czy inaczej mogę poobgadywać te wieżyczki, które dzisiaj testowałam i tak.
Wniosek. Jeżeli chodzi o tą wieżyczkę Seashell, tak? Czyli tych takich bardziej duochromowych, pastelowych odcieni, czyli ten odcień, który mam tutaj w wewnętrznym kąciku oka. One są mocno napigmentowane i one są zdecydowanie bardziej kryjące. Mienią się na dwa kolory, jak się popatrzy gdzieś tutaj po boku bym stanęła bądź poświeciła sobie światłem dookoła głowy, to pewnie by się różnie odbijały te pigmenty, bo widać to w takim perfekcyjnym oświetleniu, niekoniecznie to tak widać i w sumie nigdy w takim idealnym oświetleniu tego nie widać, ale gdzieś jak chodzimy, to mamy więcej niż jeden kolor na oczach i to zdecydowanie widać w innym świetle. Tak czy inaczej, te są takie kryjące, fajnie robiące zabłyszczący i cień do powiek i taki pigment wzmacniający jakby błysk oka. Ale co do tej drugiej wieżyczki Cameleon, to one znowu mają taki dość ciekawy blask. One nie mają aż tak mocnego krycia, to znaczy mają mocną pigmentację, ale to nie jest taka pigmentacja jakby kryjąca. To jest taka pigmentacja dająca taki właśnie taki błyszczący, taki mokry efekt wręcz, taki też duochromowy, bo one też się mienią na dwa kolory. Te cienie, nawet więcej niż dwa kolory bym powiedziała. Więc one będą na pewno fajnie wyglądały i tak solo, jak je nałożyłam dzisiaj na powiekę, i też jako taki podbijający odcień wykończeniowy, czyli jak sobie zrobicie całe oko na niebiesko i będziecie chcieli dodać czegoś, co tutaj się mieni bardziej na niebiesko, to jakby jeszcze inny, ciekawszy odcień tego wszystkiego uzyskacie, albo na przykład jak nałożycie sobie te tutaj kolory na smoky eye, to one dodadzą takiego smaczku do tego typu makijażu. No powiem Wam, że jak nałożyłam dużą ilość tego pigment primer, czyli to było takie lepka i mokra ta powieka tutaj na środku, jak nakładałam ten pigment, to on dał taki efekt takiego lustra wręcz bym powiedziała. On się mieni. Czekajcie, lusterko. On się mieni, tak daje taki efekt, taki mokry trochę wręcz na powiece, tak się fajnie przykleił ten cień. Bardzo ciekawe wykończenie mają, bardzo mocno błyszczą, zupełnie coś takiego innego i raczej niespotykanego na rynku do tej pory, zupełnie jakby inaczej zachowują się te pigmenty, no i jakościowo są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Jeżeli chodzi o palety cieni, to już mówiłam Wam moje zdanie w międzyczasie trwania tego filmu i w sumie to by było już na tyle z dzisiejszego testu i makijażu. I jeszcze w ogóle do paczki. Marka dorzuciła kod rabatowy, który ja Wam wrzucę w opis tego filmu. Tam będzie wszystko napisane, co, jak, gdzie, po co, na co, dlaczego, ile i do kiedy. To jest 25% rabatu dorzucili do przesyłki, także tam wszystko w opisie filmu Wam wrzucam. Serdecznie zapraszam do tego opisu. No i do zobaczenia do następnego filmu.
Poza testami jeszcze tam zrobiłam Wam ankiety na Instagramie, na które odpowiadaliście, więc będą, myślę, jakieś tam ciekawe filmy trochę z innej beczki w najbliższym czasie. Także do zobaczenia, do następnego. Buziaczki. Pa, pa.